I have already done my homework i I already did my homework. Które zdanie będzie poprawne? Na pewno słyszeliście w szkole nieraz, kiedy w zdaniu występuje already, powinniśmy użyć czasu present perfect. Pani z angielskiego pewnie też podkreśliłaby I already did jako błąd. Czy jednak na pewno I already did my homework to w 100% niepoprawne zdanie? Zacznijmy od początku. Witam i zapraszam do oglądania mojego kanału, na którym zajmujemy się ogólnym i specjalistycznym słownictwem angielskim, a moim celem jest pomóc Wam mówić pewniej i płynniej. Jeśli jesteście zainteresowani, zapraszam. Present perfect. Dlaczego jest taką zmorą dla chcących płynnie mówić Polaków? Jest to czas gramatyczny, którego nie ma w polszczyźnie i mogę w pełni zrozumieć, dlaczego wiele osób ma problem ze zrozumieniem znanej nam regułki. Present perfect opisuje skutki wydarzeń, które miały miejsce w niedalekiej przeszłości, bez wspominania szczegółów typu czas i miejsce zdarzenia. Bardzo często czasy past simple i present perfect możemy użyć zamiennie dla opisania jakiejś sytuacji. Dajmy na to. She went out for a walk. She has gone out for a walk. W pierwszym zdaniu chcemy zaakcentować zamknięty i zakończony charakter czynności. W drugim zdaniu fakt, że osoba ta wyszła niedawno, bo przykładowo nie zastaliśmy jej w domu i na tej podstawie wnioskujemy, że wyszła. Bez kontekstu zatem oba zdania uznamy za poprawne. Są jednak pewne słowa klucze, które powinny zapalić nam taką czerwoną lampkę. Na przykład already, recently, ever, never, yet. Zgodnie ze standardami British English, jeśli takie określenia pojawiają się w naszym zdaniu, poprawne jest użycie tylko i wyłącznie present perfect. Gdy jednak zapytamy Native Americans, powiedzą nam, że poprawne będą na przykład zdania typu Did you already do your homework? Did you ever go to Australia? Według danych demograficznych na świecie mamy około 350 milionów rodzimych użytkowników języka angielskiego. Spośród nich 70% posługuje się amerykańską wersją angielskiego. Jest więc oczywiste, że amerykański angielski ma przewagę liczebną. Dlaczego więc w polskich szkołach podstawowych i liceach tak forsuje się British English? Ale wracając do Present Perfect. Jak zauważyłam, nikt nie ma z nim problemu w piśmie. Nie poprawiam jednak moich uczniów, gdy mówią did you already albo did you ever? Tym bardziej, że jest to dla nas poniekąd naturalniejsze. W języku polskim powiemy przecież czy już zrobiłeś, czy kiedykolwiek byłeś, używając czasu przeszłego. A zatem Czy powinniśmy używać czasu present perfect, gdy chcemy brzmieć naturalniej? Moim zdaniem tak, bo jak już wspomniałam, przekazujemy wtedy rozmówcy dodatkową informację w stylu: to jest jeszcze niezamknięty rozdział, to jeszcze świeże, to wciąż jeszcze rozbrzmiewa jako skutek czy też konsekwencja. Dodatkowo, jeśli chcemy podkreślić, że coś było rozciągnięte w czasie, użyjemy present perfect continuous. Mamy tu na myśli czynności o charakterze ciągłym, typu praca, aktywność fizyczna, wysiłek, czy to intelektualny, czy fizyczny. Oznacza to, że czynność ta jeszcze się nie zakończyła, co z kolei sygnalizuje present perfect. Mówimy tutaj o osiągnięciu czegoś, czyli achievement, goal. Przyjrzyjmy się poniższym bardzo typowym przykładom użycia present perfect i present perfect continuous. I am sweating. I have been jogging for this past hour. I've just checked the results and I have passed the statistics exam. The puppy is all dirty. He's been rolling in the mud. I've been wading through those papers for the last 2 hours and I haven't found their application. Dajcie znać w komentarzach, czy zdarza się Wam używać zamiennie czasów past simple i present perfect. Jak już wspomniałam, nie powinno to być postrzegane za błędne, chyba że mamy do czynienia z Brytyjczykiem, który będzie się upierał przy swojej wizji poprawności. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Nie zapominajcie o polubieniu i subskrybowaniu mojego kanału, abym mogła nagrywać dla Was ciekawe i odkrywcze treści. Cześć!